Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi drodzy, moi mili, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i bardzo Was zapraszam na kolejne CNN, czyli kolejne kazanko do okienka. Kochani, dzisiaj będzie fragment z drugiej Księgi Kronik, czyli pierwsze czytanie. Posłuchajcie tej historii. Wszyscy naczelnicy Judy, kapłani i lud mnożyli nieprawości, naśladując wszelkie obrzydliwości narodów pogańskich i bezczeszcząc świątynię, którą Pan poświęcił w Jerozolimie. Pan, Bóg ich ojców, bez ustanku wysyłał do nich swoich posłańców, albowiem litował się nad swym ludem i nad swym mieszkaniem. Oni jednak szydzili z Bożych wysłanników, lekceważyli ich słowa i wyśmiewali się z jego proroków, aż wzmógł się gniew Pana na swój naród do tego stopnia, iż nie było już ratunku. Spalili też Chaldejczycy świątynię Bożą i zburzyli mury Jerozolimy. Wszystkie jej pałace spalili i wzięli się do niszczenia wszystkich kosztownych sprzętów. Ocalałą spod miecza resztę król uprowadził na wygnanie do Babilonu i stali się niewolnikami jego i jego synów aż do nadejścia panowania perskiego. I tak się spełniło słowo pańskie wypowiedziane przez usta Jeremiasza. Dokąd kraj nie dopełni swych szabatów, będzie leżał odłogiem przez cały czas swego zniszczenia, to jest przez 70 lat. Aby się spełniło słowo pańskie z ust Jeremiasza, pobudził Pan ducha Cyrusa, króla perskiego, w pierwszym roku jego panowania, tak iż obwieścił on również na piśmie w całym państwie swoim, co następuje. Tak mówi Cyrus, król perski. Wszystkie państwa ziemi dał mi Pan, Bóg niebios, i on mi rozkazał zbudować mu dom w Jerozolimie, w Judzie. Jeśli ktoś z was jest z całego ludu jego, to niech Bóg jego będzie z nim, a niech idzie. Kochani, bardzo ciekawe czytanie. Mogłoby się wydawać na pozór niedotyczące naszych czasów, no bo to nie mamy czasów, kiedy jesteśmy w niewoli babilońskiej, ale bardzo, myślę, właściwe naszym czasom. Kochani, zobaczcie, co się dzieje w tym opowiadaniu. To jest jeden z tych okresów w historii narodu wybranego, kiedy zostali uprowadzeni do niewoli, nie? Kiedy doznają ucisku z zewnątrz i z wewnątrz, albo raczej degradują się poprzez rzeczy z zewnątrz i też poprzez rzeczy z wewnątrz. To jest taki czas, kiedy zostają uprowadzeni do niewoli i kraj zostaje zniszczony, świątynia jest bezczeszczona, wszystkie ich świętości, wszystkie ich dobra, wszystkie ich rzeczy, które były domem, są zrujnowane. Czyli można powiedzieć, mają wroga zewnętrznego, który robi im piekło z życia, nie? Nie tylko tak materialnie, nie tylko fizycznie, ale też duchowo, nie?
Bierze ich z dala od miejsca, gdzie mogą czcić Boga i tak dalej, i tak dalej. Ale jak się okazuje, nie tylko z zewnątrz są te naciski. Nie? Jak słyszycie, cały lud izraelski, kapłani i tak dalej, oni też zachowują się jak ludy pogańskie, czyli jakby z wewnątrz również trawi ich choroba zniszczenia grzechu, jakiejś obłudy, obrzydliwości, jak to nazywa Pismo Święte, nie? Czyli mamy taki czas totalnej degrengolady. Kochani, no myślę, że tutaj już się większość zorientowaliście, że przy takim opisie to jest bardzo opis naszych czasów, nie? Zresztą prawdopodobnie jak każdych. Że kiedy patrzymy na Kościół, to widzimy, jak się Kościół niszczy, jak się degeneruje z zewnątrz i z wewnątrz. Czyli jest oczywiście na świecie mnóstwo ludzi, którzy Kościół prześladują, którzy chcą Kościół zniszczyć, którzy mówią, że Kościół to jest samo zło. Muszę wam się przyznać, że przy całej tej fali, nie, która jest od jakiegoś czasu w Polsce, nie, tam tych różnych protestów i tak dalej, gdzie wylało się też mnóstwo hejtu na Kościół. I czasem widzę różne takie postaci z życia publicznego, pisarzy, aktorów i tak dalej. Rzeczy, które oni wypisują o Kościele, są straszliwe. I one nie dotyczą jakichś tam konkretnych skandali, tylko tak w ogóle, że jakby będzie w świecie dobrze tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wreszcie zniknie Kościół katolicki. Nie chodzi o to, że się nawróci, tylko zniknie. Kiedy zostanie unicestwiony. Więc kochani, nie oszukujmy się. Mamy oczywiście mnóstwo wrogów z zewnątrz. I to są bardzo często nie ludzie szukający jakiejś tam naprawy czy dobra, tylko po prostu chcący zniszczyć Kościół. Nie mówię, że tylko tacy są, ale tacy też są. I mamy, kochani, mnóstwo zewnętrznego wroga niszczącego Kościół, wiarę, Pana Boga i tak dalej. Nie oszukujmy się. Mamy równie wiele, <laughs> jeżeli nie więcej, wroga wewnętrznego, nie? Czyli tak jak tutaj, cały lud izraelski, kapłani i tak dalej, żyli obrzydliwie. No i też, kochani, jak patrzymy na Kościół, nie muszę tego chyba nikomu opowiadać, to momentami mamy dość, nie? Nawet nie momentami. Kiedy widzimy na to, co się dzieje, na grzechy Kościoła i też nawet może nie tyle te grzechy są najstraszniejsze, ile to, co się z nimi robi, nie? Czyli to właśnie udawanie, że ich nie ma, zamiatanie pod dywan, próba niebrania odpowiedzialności i tak dalej, nie? Jest po prostu mnóstwo zła, które trawi Kościół od wewnątrz. I co się dzieje, kiedy człowiek patrzy na taki rozwój sytuacji? No myślę, że wielu z was tego doświadcza, bo też o tym wielokrotnie gadaliśmy też, ja o tym gadałem wielokrotnie, wy też o tym często piszecie w komentarzach, no że człowiek traci nadzieję, nie? No bo skoro i z zewnątrz, i wewnątrz jest tak źle, bo jeszcze co innego, jakby to było tylko z zewnątrz, a w środku bylibyśmy w miarę jeszcze jakoś tam poukładani, no to wtedy musielibyśmy się po prostu bronić przed atakami. Ale kiedy bronisz się przed atakami, a tu ci z tyłu wbijają nóż, nie? W serce, no to jak się bronić? To jest taki moment takiego rozgoryczenia, takiego poczucia klęski, że nic się nie da. I właśnie z pomocą przychodzi to dzisiejsze czytanie. Dlaczego? Bo ono pokazuje, że z najmniej spodziewanej strony, a wręcz ze strony, po której by się spodziewało, że będzie dokładnie odwrotna, przychodzi ratunek. Ze strony, która jest wrogiem i która powinna być kontynuatorem niszczenia, nagle przychodzi odmiana, nagle przychodzi zbawienie. Bo zobaczcie, nagle pojawia się ten król perski, nie?
Persowie, nie oszukujmy się, nie byli przyjaciółmi narodu wybranego. Nie byli ludźmi wierzącymi tak jak naród wybrany, nie. Byli kolejnym okupantem, kolejnym najeźdźcą, kolejnym złoczyńcą. I uwaga, nagle król perski Cyrus dostaje jakieś światło od Boga i uwaga, i przyjmuje je. Pozwala Żydom wrócić do Jerozolimy, odbudować ją, daje im możliwości, pieniądze i tak dalej. Przypuszczam, że na początku to musiał być straszny szok. Ludzie pewnie w ogóle podejrzewali, że to jakaś pułapka. Że co, że może nam pozwoli odejść, a potem nas po prostu wybije jako uciekinierów, nie? Okazało się, że nie. Że Bóg znalazł drogę do ratunku przez drogę najmniej spodziewaną, mało tego, przez drogę zasadniczo, która powinna być zła, czyli taka, gdzie nikt nie przypuszczał i nikt na tą stronę nie patrzył, że tam może być coś dobrego. Kochani, dla mnie to czytanie jest ogromną nadzieją, jest takim ogromnym otwarciem oczu i myślę, że bardzo je traktuję jak takie słowo prorocze od Pana Boga dla nas. Ja momentami mam dość. Kiedy patrzę na to, że z tym kościołem nic się nie da zrobić, że też mam czasem takie wrażenie, że trzeba by go zgruzować, że trzeba by to po prostu wszystko w pył rozwalić i budować na nowo. To widzę dzięki temu czytaniu, że mam małą wiarę, że Pan Bóg mówi czekaj, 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 bo ja widzę, że oczywiście wszystkie ludzkie ścieżki, wszystkie ludzkie czynniki już skasowałeś, bo widzisz, że są nieskuteczne, a są takie, o których widzisz, że mówisz, no nie, no tam to jest po prostu samo zło, to przez tamto na pewno nie przyjdzie, nie? A Pan Bóg mówi, a poczekaj, a może ja zdecyduję, że właśnie tamtą ścieżką, którą ty uznajesz za niemożliwą, niestosowną, nie do zrobienia, że tam na pewno się nie uda, że właśnie ja tam coś będę ratował? Oni musieli czekać długo na to oczywiście, ale się doczekali. Kochani, dla mnie to czytanie jest takim zaproszeniem do otwarcia serca na niemożliwe, do otwarcia serca na spodziewanie się tam, gdzie się nie spodziewam. Kochani, bo są takie miejsca w Kościele, które ja już skreśliłem. Są takie instytucje, są takie jakby struktury Kościoła, które ja już poskreślałem, bo mówię, nie, no tutaj to jest po prostu degrengolada i to jest niereformowalne w ogóle, tego się nie da zrobić. Uwaga, ale właśnie okazało się, że przez niereformowalnego najeźdźcę Cyrusa Pan Bóg przyniósł zbawienie. Kochani, chciałbym, żebyśmy o tym pomyśleli nie tylko w takim kluczu właśnie ogólnokościelnym, światowym i tak dalej, tylko to się też dzieje, kochani, na takim poziomie bardzo bliskim wam, nie? Gdzie nagle przez osobę, która mogła być twoim wrogiem do tej pory, która mogła być jakimś twoim złoczyńcą, ktoś, kogo uznawałeś, nie wiem, w swojej rodzinie, wśród swoich przyjaciół, albo nie wiem, w pracy za jakiegoś, no za kogoś strasznie złego, nie? I rzeczywiście on taki w ogóle może był. Ale nagle właśnie w nim się dokonuje jakaś ścieżka, która się okazuje ścieżką ratunku też dla ciebie. I wiem, że większość z nas sobie mówi, nie, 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 no ja znam tego człowieka, przecież z niego to samo zło. U niego to trzeba generalnie tylko unikać.
I uwaga, to może być w ogóle racjonalne zdanie i tak trzeba w ogóle postępować, kiedy ktoś czyni jakieś zło. Ale nie wolno nam się zamknąć, że Pan Bóg może znaleźć ścieżkę niemożliwą. Że Pan Bóg może otworzyć jakąś drogę tam, gdzie wydaje się, że się nie da jej zrobić. Kochani, dla mnie to jest ważne czytanie. Ważne czytanie stawiające moją wiarę, moją nadzieję jakby pod nowym znakiem zapytania, czy ja się na coś nie zamknąłem? Czy ja już za dużo nie skreśliłem? Czy ja nie jestem zbytnio pesymistą? Bo to, kochani, jest łatwo być pesymistą. Bo wszystko nam pokazuje, że jest źle, a będzie jeszcze gorzej, nie? A szczególnie w naszym konkretnym, prywatnym życiu. My tak często mówimy, jest źle i nie widzę wyjścia stąd. A Pan Bóg mówi, czekaj, czekaj. Bo na drogach, których się nie spodziewasz i ścieżkami, które jesteś przekonany, że tam nie przyjdę. No właśnie tam będę chciał zadziałać. Kochani, może wy też potrzebujecie takiego otwarcia oczu, jak mnie się oczy dzisiaj tym czytaniem otwierają. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, to by było na tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Przypominam wam o akcji Pod Sercem. Wspieramy nienarodzone dzieciaczki. W opisie pod filmem są wszystkie informacje o tej akcji wielkopostnej. Mam nadzieję, widzimy się i słyszymy się za tydzień. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już niedługo. Z Bogiem. Pa, pa!